Siemano, jesteśmy dziś na festiwalu ekipy i sprawdzimy, jakimi samochodami poruszają się polscy influencerzy oraz youtuberzy.
Zapraszamy.
Sprawdzimy, kto ile ma w kieszeni.
Pierwszy samochód, jeżeli w ogóle można nazwać to samochodem, Tesla Bartka Kubickiego.
Fajna dokładeczka na dole.
Sprawdźmy, czy Bartek Kubicki zamyka swój samochód. Tak, zamyka. Tu jest gówno, osrany samochód. Chodźcie, fura kostka, zapraszamy.
Ej, powiem wam tak, jedyne, co mi się podoba w furze Kostka, kolor.
Piękny kolor, piękny.
To fajne.
Lota robi swoje.
Słuchajcie, tutaj raczej chcemy pozytywnie też skomentować ten samochód.
To jest najładniejszy.
To jest najpiękniejszy samochód, ponieważ to jest samochód Konopa, więc musimy tutaj, słuchajcie, naprawdę, naprawdę super jest ten Merolek.
Gdyby nie Konop stary, polski YouTube byłby stary 15 lat w dupę.
Kolejny samochód.
Świeży.
Świeży.
Uważam, Szczerze, kolor.
Kolor. Kolor mega fajny.
Ja nie wiem, czy on się z Kostkiem dogadał, ale ten kolor jest tak piękny i uważam, że powinieneś mieć ogromny ból dupska, bo to jest kolor maczy i że ty tego nie przekminiłeś i tego nie zrobiłeś.
To jest kolor. Oceniam pozytywnie ten samochód.
Ej, tam jest Camaro wujka Łukiego.
Dobry wieczór. Sprawdzaliśmy w niektórych miejscach, czy komuś się otwiera klamka, czy ktoś zamknął samochód, a tutaj, widzowie, nowa osoba przyjechała, chodźcie. Jest to Mortalcio, który przyjechał przed chwilą, więc może ta jego fura jest jeszcze otwarta, sprawdzimy. Ej, słyszycie to szczekanie z bagażnika?
Posti, wstajemy!
Ojoj. Co? Patrz, Konop wsiadł do fury, patrz, ja muszę to nagrać, patrz, ale mu da. Patrz, Konop wsiadł do fury.
Co to za...
To było wszystko z oceniania. Dajcie znać, jacy influencerzy waszym zdaniem mają najfajniejszy samochód i tyle, pozdrawiamy.